Witajcie, kochane dzieciaki. Miesiąc październik jest wyjątkowy przez to, że chwytamy za różaniec i jesteśmy razem z Matką Bożą. To już trzecie nasze spotkanie, w którym będziemy się zatrzymywać, zaprzyjaźniać z poszczególnymi tajemnicami różańcowymi. Zobaczcie, mamy za sobą już tajemnice radosne. Jeśli ktoś nie widział, to zachęcam, zajrzyjcie do tego odcinka. Mamy za sobą tajemnicę światła i dzisiaj bardzo ważna trzecia część Różańca Świętego, tajemnice bolesne, a więc będziemy chcieli tak na głębi zatrzymać się, co się wydarzyło, kiedy Pan Jezus przechodził przez mękę. Cześć Adam, cześć Adi.
Cześć Inga, cześć, cześć.
Cześć. Cześć.
Kochane dzieciaki, tak jak mówiłam przed chwilą, to już trzeci odcinek, w którym będziemy razem z kapelmistrzem Adamem i z wujkiem Adrianem zgłębiać piękno tajemnic różańcowych, uczyć się ich, troszeczkę o nich rozmawiać. Dzisiaj część bardzo ważna, ale też trudna, taka zapraszająca nas na głębie. Część trzecia Różańca Świętego to są tajemnice bolesne. I tak jak w dwóch poprzednich, panowie tak dostają karteczki, na których są powycinane wyrazy z tych pięciu tajemnic części bolesnej.
Mm, znowu będą puzzle.
Oni mają za zadanie to wysypać.
Komisyjnie po prostu.
O, wysypujemy.
Tutaj, tak, teraz.
Nastąpiło zwolnienie koperty.
Tak. Odkręcamy sobie wyrazy, żeby widzieć. Przypominam, że wszystkie dzieci możecie też wydrukować sobie taką fajną kartkę, macie podlinkowaną, pociąć te karteczki i też zrobić sobie taki konkurs, czy potrafisz ułożyć pięć tajemnic bolesnych. I teraz, jeśli ktoś z Was chciałby wystartować z nami, a nie ma takiej karteczki, wystarczy, że weźmiesz czystą kartkę, długopis i jak powiem start, to zaczynamy układać. Jesteście gotowi?
Tak?
Tak.
No to uwaga, start! Zaczynamy. Pięć tajemnic w części bolesnej. Och, zobaczymy, kto dzisiaj wygra. Jeśli ktoś z Was widział poprzedni odcinek, to było niezwykłe wydarzenie, ponieważ obaj ułożyli w tym samym czasie. Zobaczymy, czy dzisiaj ktoś wygra, czy znowu będzie tak samo. O, no właśnie, właśnie, nie jest to, widzę, łatwe.
Nie jest to tego odporonowane.
O, nie jest łatwe. Niektóre tajemnice znamy lepiej, niektóre troszkę gorzej.
Mhm, no właśnie.
Oj, widzę, że Adam całkiem już tu tobie dobrze idzie.
Y no właśnie, coś ułożyłem, ale no, no powiedzmy, że jest.
Ale Adrian też. Jest już koniec? Stop! No prawie.
Prawie, no.
Dobrze, Adrianku, to ty będziesz sobie układał, a my sprawdzamy.
Tak, patrz, dobra.
Tajemnica pierwsza, modlitwa w Ogrójcu.
Jest.
Zgadza się, brawo.
Tajemnica druga, biczowanie Jezusa. Brawo, zgadza się.
Jest.
Tajemnica trzecia, cierniem ukoronowanie.
Tak.
Mamy. Czwarta, droga krzyżowa.
Tak jest.
I piąta, ukrzyżowanie i śmierć Pana Jezusa. Słuchajcie, powiem wam, że coraz szybciej wam idzie.
Udało się. No właśnie.
Naprawdę, do wprawy dochodzimy już.
Mhm.
Mamy pięć naszych tajemnic bolesnych. I jak zawsze w naszych odcinkach o tajemnicach różańca spróbujemy wypełnić sobie taką sympatyczną tabelkę i zastanowić się, gdzie to się wydarzyło i jakie osoby brały udział w tej właśnie tajemnicy, w tym wydarzeniu. Pierwszą mamy modlitwa w Ogrójcu. To dzieci pierwsze powiedzcie, gdzie to się wydarzyło? W Ogrójcu, właśnie. To był taki ogród oliwny, więc wpisujemy w Ogrójcu. I dodać możemy, że ten Ogrójec znajdował się w Jerozolimie.
No właśnie, gdzie on był? W Jerozolimie.
Całkiem, można powiedzieć, niedaleko Wieczernika, w Jerozolimie. Mamy teraz drugą ta, miejsce tabelki. Osoby, jakie brały udział. To jest bardzo ważne pytanie, bo narzuca nam się, że tam była jedna osoba tak w centrum tego wydarzenia, czyli Pan
Mhm.
Czyli Pan Jezus.
Jezus oczywiście. Ale chłopaki, zastanówmy się, bo wiemy oczywiście, że tam w oddali byli apostołowie, ale był ktoś tuż przy Panu Jezusie i o tym czytamy w jednych z, w jednej z Ewangelii.
Mhm.
Hmm.
Ktoś, kogo posłał Bóg, kto umacniał.
Anioła, żeby wzmacniał.
Właśnie, zobaczcie, jaka to jest
Hmm.
Tak, właśnie.
piękna historia. Czytamy o tym, że był posłany anioł do Pana Jezusa, żeby w tym cierpieniu Pana Jezusa umacniać. Więc ja bym chciała, żebyśmy wpisali anioł, bo to jest bardzo ważne. Jego obecność mówi o tym, że Pan Jezus nie był zostawiony przez Ojca w tym bardzo trudnym dla Niego doświadczeniu, że posłany był anioł, żeby przytulić, żeby umocnić Pana Jezusa. Pięknie. Teraz mamy drugą tajemnicę bolesną, więc dotykamy naprawdę trudnych spraw. Biczowanie. Gdzie to miało miejsce? Wiemy, że Pan Jezus był przesłuchiwany u Piłata, a to miało miejsce w
W Jerozolimie.
Też Jerozolima.
Jerozolimie, więc piszemy Jerozolima. No i powiedzieliśmy już, że to był e, oczywiście osobą Pan Jezus, którą chcemy wpisać. I przez kogo Pan Jezus był biczowany? Jak możemy tu...
Przez żołnierzy.
Żołnierze.
Mhm.
Wpisujemy żołnierze rzymscy.
Żołnierze. I przechodzimy do trzeciej tajemnicy, cierniem koronowanie. Wiemy, że y, niestety było takie wydarzenie, które absolutnie, można powiedzieć, nie było potrzebne. Było taką, takim pragnieniem zemsty i jeszcze dodania tego cierpienia Panu Jezusowi, którym było uplecenie właśnie takiej korony z cierni i poranienie Jego głowy najświętszej. Więc gdzie to miało miejsce? No od razu też wiemy, ponieważ te wydarzenia były obok siebie. Biczowanie, cierniem koronowanie. Wpisujemy Jerozolima. I tutaj znowu możemy wpisać w postaci te same, które mieliśmy wyżej.
Tak.
Pan Jezus i żołnierze. Żołnierze. I przechodzimy teraz do czwartej tajemnicy, części bolesnej, droga krzyżowa. Miejsce to samo, Jerozolima.
To samo.
Ale tutaj w drodze krzyżowej myślę, że możemy wpisać chociaż jedną, albo dwie, albo trzy takie postacie jasne, które się pojawiły na drodze krzyżowej, żeby pomóc Panu Jezusowi.
Mhm.
Więc Pan Jezus piszemy oczywiście. Wiemy, że byli tam żołnierze, ale ich nie musimy wpisywać jako pierwszych. Kto tam się pojawił do pomocy Panu Jezusowi?
No tutaj się jawi nam Szymon Cyrenejczyk,
Mhm.
Szymon, słuchajcie,
Mhm.
który wziął krzyż.
postać, no właśnie, jaka to piękna postać. Pojawia się człowiek, który pomaga zmęczonemu, udręczonemu Panu Jezusowi. Kto jeszcze się pojawia do pomocy Panu Jezusowi? Była taka postać, dzieci, pomyślcie, która otarła twarz Panu Jezusowi.
No właśnie, to już miałem na myśli.
Weronika.
Miała na imię Weronika. Pięknie, więc ją też wpisujemy, bo to są takie jasne punkty. I jeszcze najjaśniejszy punkt, który wydarzył się podczas drogi krzyżowej. Pan Jezus spotyka swoją ukochaną mamę. Więc wpisujemy Maryja.
Mhm.
I możemy zapamiętać właśnie, że z tej drogi krzyżowej, wielkiego cierpienia Pana Jezusa, Pan Jezus ma kilka takich jasnych postaci wokół siebie, które rozświetlają to cierpienie. I to jest też zaproszenie dla nas, żebyśmy my byli takimi postaciami w życiu
Mhm.
Mhm.
kogoś, kto na przykład przechodzi przez jakiś trudny moment, koleżanka, kolega, zawsze można powiedzieć coś dobrego i to wystarczy. I mamy ostatnią tajemnicę bolesną, ukrzyżowanie i śmierć. Taka góra.
No tutaj też
Pomyślmy, jak ta góra się nazywała, dzieci, pomyślcie.
Mhm.
Podpowiem wam na literkę G, na której Golgota.
Golgota.
Więc piszemy Golgota, góra Golgota.
I z tego co wiemy, ona była tak troszeczkę jakby na uboczu Jerozolimy.
Jerozolimy.
Obecnie jest w samym środku, można powiedzieć. I w ukrzyżowaniu oczywiście piszemy Pan Jezus. I spróbujmy sobie przypomnieć, kto był tymi jasnymi punktami, tą nadzieją pod krzyżem. Tam stały takie ważne osoby. Możemy wymienić na przykład trzy. Spróbujmy. Pierwsza, najjaśniejsza,
Maryja.
Maryja.
Maryja. Zobaczcie, Maryja nie opuszcza Pana Jezusa nigdy. Jaką ona jest niezwykłą mamą, dlatego w październiku chwytamy bardzo chętnie za różaniec, żeby jej powierzać wszystkie nasze troski. Maryja. Był tam jeden apostoł. Pamiętacie?
Apostoł Jan.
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 Kochany Pana Jezusa.
Jan, ukochany apostoł, ukochany uczeń. I była jedna kobieta, która Panu Jezusowi zawdzięczała bardzo, bardzo dużo. Pamiętacie, kto to był?
Ja pamiętam.
Adam, powiedz.
Moim zdaniem to była Maria Magdalena.
Maria Magdalena. Wpisujemy ją również, bo możemy zobaczyć, jak ona potrafiła Panu Jezusowi tą obecnością powiedzieć dziękuję. Maria Magdalena. Kochane dzieciaki, ja was zachęcam, żebyście mieli taką własną tabelkę i w miesiącu październiku to jest dobry moment, żeby sobie pomyśleć cały czas o tych tajemnicach, rozważać, co się wydarzyło i troszkę układać w pamięci, gdzie to się wydarzyło, kto tam był obecny. Bardzo was do tego zachęcam i na koniec zaśpiewamy pieśń właśnie o takiej tajemnicy bolesnej, którą dzieci wiem, że bardzo lubią. Głębia przyzywa głębię. A więc w naszej modlitwie jest czas na radość, na flagi, na wiele uśmiechów i podskoków, ale jest też czas na głębię, spokój i łagodność. I w ten sposób teraz się pomodlimy. Prosimy Cię, Panie Jezu, żebyśmy umieli być przy Tobie i też przy drugim człowieku, także w chwilach dla niego trudnych, byśmy potrafili tak łagodnie nieść nadzieję. Zaśpiewajmy razem. Głębia przyzywa głębię.
Głębia przyzywa głębie, hukiem wodospadu.
Głębia przyzywa głębię.
Głębia przyzywa głębie, hukiem wodospadu.
Kiedyż więc przyjdę?
Kiedyż więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże. Ujrzę oblicze Boże.
Kiedyż więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże. Ujrzę oblicze Boże.
Kiedyż więc przyjdę?
Kiedyż więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże. Ujrzę oblicze Boże.
Kiedyż więc?
Kiedyż więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże. Ujrzę oblicze Boże.
Mocno Was ściskamy i pamiętajcie, że za tydzień w środę ostatnie spotkanie dotyczące ostatniej części różańcowej chwalebnej. Do zobaczenia.
Pa.